Tomasz Michał Kolmasiak, dziennikarz, społecznik, miłośnik historii, ale przede wszystkim mieszkaniec gminy Wielgomłyny, bardzo silnie związany z tą gminą i znający wiele ciekawych miejsc, takich, które nie można znaleźć nawet w najlepszych przewodnikach turystycznych.
Witam Państwa. Chciałbym Państwu opowiedzieć dzisiaj o takiej małej osadzie Bogusławów, położonej właśnie w gminie Wielgomłyny. Położona jest ona w otoczeniu pól, pięknych sosnowych lasów. Do wsi prowadzi jedynie jedna nieutwardzona droga gruntowa. Jeszcze 30-40 lat temu istniało tutaj kilkadziesiąt, może 40 gospodarstw, a dzisiaj mieszka tutaj jedna pani, czyli jest jedno gospodarstwo, są dwa domki letniskowe, do których przyjeżdżają osoby ze Śląska, z Częstochowy. Można powiedzieć, niektórzy tak mówią, że diabeł tu mówi dobranoc, ale ja tak nie mówię, lubię tu przyjeżdżać i wszystkich Państwa zachęcam.
Łatwo trafić do Bogusławowa?
No myślę, że nawet na GPS-ie czy na jakiejś mapie takiej zwykłej może nie być tej miejscowości, ale pytając mieszkańców Wielgomłyn, Myśliwczowa pobliskiego, myślę, że wskażą, którędy dojechać.
Czyli faktycznie bardzo malutka miejscowość. Co ciekawego tam możemy zobaczyć?
No tutaj chciałbym się cofnąć do okresu międzywojennego, kiedy miejscowość zamieszkiwana była licznie przez społeczność niemiecką. To jest bardzo taki ważny aspekt w jej historii. Ci koloniści założyli tutaj we wsi szkołę, w której taki muzyk o nazwisku Friedrich nauczał właśnie muzyki. Był kantorem w miejscowym kościółku, bo mieli tutaj też kościółek, sklep, cmentarz. Po tym cmentarzu jeszcze kilka lat temu na tym cmentarzu można było znaleźć jeden metalowy krzyż. No dzisiaj niestety cmentarz jest zarośnięty, zaniedbany, nie ma nic. Ten wspomniany kościółek został zbudowany dokładnie w 1928 roku. Po wojnie, jak Niemców już nie było tutaj, służył jako kaplica rzymskokatolicka, do której z Wielgomłynów przyjeżdżał ksiądz i odprawiał dla wtedy licznych mieszkańców jeszcze nabożeństwo. No, obecnie niestety budynek jest mocno zniszczony. Może jednak stanowić dużą, dotychczas nieodkrytą atrakcję dla miłośników opuszczonych budowli. Niestety my, jako samorząd gminny, bo jestem również radnym gminy, nie możemy w tej chwili nic zrobić, żeby ten budynek uratować, ani przystąpić do jego renowacji, ponieważ nie jest on naszą własnością, jest własnością Skarbu Państwa.
Bardzo mocno zniszczony jest to obiekt.
Tak, już w zeszłym roku podczas burzy zawaliło się na dach duże drzewo, poczyniło szkody, cały czas woda wlewa się do środka. Wiadomo, budynek nie jest ogrzewany, rozpada się po prostu.
Czyli rozumiem, że budynek kościoła zabytkowy największa atrakcja miejscowości, ale również tam na pewno jest bardzo pięknie.
Łąki bogate w grzyby, owoce leśne, lasy. To myślę, że też zachęca tutaj do przyjazdu, o czym świadczą te domki letniskowe, ludzi, którzy mieszkają w dużych miastach.
Coraz więcej turystów, jak pan obserwuje tą miejscowość, coraz więcej osób się pojawia, czy jednak jeszcze faktycznie jest to taka miejscowość troszeczkę zapomniana, gdzie możemy liczyć na wyciszenie?
Zapomniana, ponieważ ci letnicy to jednak są osoby, które mają jakieś korzenie w tej miejscowości. To są dzieci osób, które Dawniej tu zamieszkiwały wnuki, natomiast takie osoby, które by tu przyjeżdżały tak znikąd, że tak powiem, no niestety, no z rzadka. Czasami ktoś przeczyta w internecie i przyjedzie, żeby zobaczyć ten kościółek, tą wieś.
Miejscowość bardzo atrakcyjna turystycznie, ale również bogata historią.
Tak, te lasy w czasie II wojny światowej były areną walk partyzanckich, a z racji tego, że mieszkali tu Niemcy, część podpisała niestety deklarację Volksdeutschów, to też stanowiło o tej historii. Może opowiem o takiej historii, o jednej takiej tajemniczej właściwie sprawie związanej z tą wsią, która wydarzyła się zaraz po wyzwoleniu, kiedy do Bogusławowa wróciła grupa Niemców, których wcześniej przesiedlono do pobliskiego, nieopodal Radomska jest taka miejscowość Dmenin, w której również zamieszkiwali Niemcy. I tam właśnie te władze niemieckie ich przesiedliły z tej miejscowości, no po to, żeby ich lepiej chronić, bo tam było bliżej miasta, były posterunki policji, żandarmerii niemieckiej, no mieli takie większe możliwości, żeby tutaj ci partyzanci nie wzięli na cel tych Niemców. No i to było właśnie po wojnie zaraz, kiedy ci Niemcy nieliczni, tam kilkanaście osób, powróciło do Bogusławowa. No może chcieli mieszkać, może nie chcieli wracać do swojego ojczystego kraju. Obawiając się jednak Polaków i Rosjan, postanowili zająć jeden z domów, żeby się nie rozpraszać. No niestety, pewnej nocy ktoś wszystkich ich wymordował. Do dzisiaj nie wiadomo ani w źródłach historycznych, ani nigdzie nie wiadomo, kto to zrobił, ani gdzie znajdują się groby tych osób.
A osoba w tym jednym domu, o którym pan wspominał, która w tej chwili tam mieszka, jest to osoba, z którą ktoś, kto przyjedzie do Bogusławowa, mógłby na przykład porozmawiać o tamtych wydarzeniach.
No jest to pani, no nie chciałbym powiedzieć w starszym wieku, żeby jej nie obrazić, może jest w takim średnim wieku, ale niestety pochodzi z okolic Gidel, trochę oddalonej gminy od gminy Wielgomłyny i przyjechała tutaj za mężem, że tak powiem. Także no ona nie zna tych historii, chyba że ze słyszenia. Żyła tutaj taka pani, która zmarła rok temu chyba, albo 2 lata temu, miała 89, 90 lat i pamiętała tę historię. Często z nią nawet miałem okazję rozmawiać na temat tych wydarzeń. Niestety już zmarła, także no to była taka ostatnia mieszkanka Bogusławowa, rodowita, ta ostatnia osoba praktycznie we wsi, jedna z dwóch wtedy.
Czyli w tej chwili możemy jedynie o tamtych wydarzeniach dowiedzieć się z zapisów historycznych, ale zachęcamy do odwiedzenia wsi Bogusławów w gminie Wielgomłyny. Piękna miejscowość z tego, co pan opowiada. No i oczywiście ten zabytkowy, rozlatujący się już niestety kościółek. Dziękuję bardzo za rozmowę. Tomasz Michał Kolmasiak był gościem programu Cudze chwalicie, swego nie znacie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.